Cinkciarz. To słowo, które narodziło się w P R L u od change money angielskiego. Spolszczoną nazwę wymawianą przez osoby zajmujące się potajemnie, pokątnie w bramach wymianą waluty, spolszczaną na change money. W praktyce tego konika, waluciarza zaczęto nazywać cinkciarzem. I proszę Państwa, tenże cinkciarz po okazyjnych kursach, po lepszych kursach niż oficjalne, urzędowe, bankowe, wymieniał walutę. Wymieniał marki, dolary na polskie złotówki. Nie wątpię, że część z nich robiła to uczciwie, czyli po lepszym kursie niż państwowy, ale zarabiała, wymieniając rzeczywiste marki i dolary na rzeczywiste polskie złotówki. Ale nie wszyscy tak podchodzili do tego zajęcia i przed Państwem właśnie przykład cinkciarskiej roboty zapewne z lat sześćdziesiątych. sto złotówka. Na pozór taka właśnie jak została po czasach okupacji. Proszę bardzo. Zobaczmy w przybliżeniu. Tak wygląda ta okupacyjna, tak wygląda ta, którą mam tutaj. No troszkę przycięta, ale generalnie ta sama, póki nie zaczniemy liczyć zer. Stuwa, tysiąc. Proszę Państwa, o co chodzi? Otóż ta właśnie bezwartościowa <clears throat> pozostała jako pamiątka po czasach drugiej wojny światowej stuzłotówka, która dostępna była za bezcen i nie było co z nią robić, została zaadoptowana do takiego banknotu, który miał udawać ówczesny banknot obiegający w kraju. Co by interes się opłacił, to już nie ograniczano się do stu złotych, ale robiono od razu z tego tysiąc złotych. Ale proszę bardzo, postarano się o to, żeby uwiarygodnić emisję. Data nie taka jak oryginalnie na banknocie tysiąc dziewięćset czterdzieści, ale tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt. Jakim cudem? Ano takim. Jak się przyjrzymy bliżej, to zobaczymy. Proszę Państwa, to jest naklejone. A naklejone z czego? Z innego egzemplarza. Wycięto dziewiątkę z innego banknotu, poświęcając drugi, też bezwartościowy, i odwróconą naklejono tutaj. Mamy imitację daty tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt. Zero również pobrano z oryginalnego zera tutaj w tej stówie. Widać, że to zero i to zero ma taki sam ornament w sobie, czyli z innego egzemplarza wycięto to zero, doklejono tutaj, zrobiono tysiąc. To samo z tejże strony. Tu widać, że ten środek zera jest ciemniejszy, czyli bo być może z innego banknotu, który po prostu był ciemniej wydrukowany, no widać, że to tutaj odstaje. I napis sto złotych. Tutaj już się nie kwapiono o zmianę napisu, czyli ewidentnie mamy tutaj odpowiedź na to, że to była emisja, której celem oszukańczym mieli padać turyści zagraniczni, nie umiejący czytać po polsku. Napisu słownego nie zmieniano. Tutaj widzimy jeszcze u góry jakieś naklejki. Jeżeli weźmiemy oryginalną setkę, to od razu zobaczymy, czemu one miały służyć. Normalnie było tutaj oznaczenie nominału sto.
Ponieważ nie było już za bardzo miejsca, żeby tutaj dokleić zero, wyglądały podejrzanie, gdyby to zero miało wychodzić poza ramkę, więc łatwiej było wyciąć jakiś ornament skądkolwiek. Wygląda na to, że najprawdopodobniej jest to ten fragment wycięty z innego banknotu i zalepiono nim to oznaczenie setki, żeby przypadkiem ktoś nie miał podejrzeń, że coś jest nie tak. Na drugiej stronie też dokonano wysiłków, starań, żeby zmienić nominał, oczywiście tylko w formie cyfrowej, podoklejano kolejne zera. Proszę Państwa, czyli tak cinkciarze w P R L-u traktowali zagranicznych turystów. Można się tylko śmiać, że jeśli to byli turyści niemieccy, to być może chcieli wziąć odwet za straty poniesione podczas okupacji, ale nie sądzę, żeby to tylko byli niemieccy, to i mogli padać Amerykanie, a być może i towarzysze z zaprzyjaźnionych krajów rad. Ciekawostka, ta trafi u nas na bieżącą aukcję. Jeszcze ją chwilę prezentując, zobaczmy, że ona jest przycięta, jest węższa, dlatego że pasowała do stylu banknotów wówczas kursujących. Przy czym, proszę Państwa, wówczas najwyższym nominałem była pięćset, wyemitowana z datą tysiąc dziewięćset czterdziesty ósmy. Sytuacja ta zmienia się dopiero w sześćdziesiątym piątym roku, gdy wprowadzany jest taki tysiąc, ale taki mniejszy tysiąc. Zakładam, że gdy robiono tą setkę, to jeszcze tysiąca nie było, więc użyto setkę po to, żeby zachować przeskalowanie, czyli mieliśmy banknoty, każdy nominał większy od dwa złote przez pięć, dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto, pięćset rosnąco, więc setka idealnie nadawała się, żeby zachować rosnącą proporcję, większa, od razu tysiączka, konkretne pieniądze do zarobienia. A proszę Państwa, nie jedyny jest to nominał, który tak przerobiono. Ten banknot będzie u nas oferowany na najbliższej aukcji, ta ciekawostka z epoki, ale w tej samej formie mieliśmy już kiedyś trzykrotnie oferowane pięćdziesięciozłotówki, przerobione na pięćsetki i data z tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku pierwotnej emisji przerobiona na sześćdziesiąty pierwszy. Zobaczcie, jak to było zrobione. pięćdziesięciozłotówka, która normalnie wygląda tak, została tutaj przerobiona na taki banknot. Widać, że zostały przycięte marginesy. Chodziło o to, ażeby ją dopasować formatem i proporcją do takiej pięćsetki z górnikiem, tak zwanego brudasa obiegającego wówczas w P R L-u. I zrobiono dokładnie to, co pokazywałem tutaj na tej setce przed chwilą, czyli pięćdziesiąt oryginalny na banknocie w rozecie wyglądające tak, uzupełniono o jedno zero tutaj. Tak samo potraktowano pięćdziesiątkę tutaj, dolepiając jedno zero kolejne tutaj i datę tysiąc dziewięćset czterdzieści jeden pierwotną z banknotu zastąpiono w analogiczny sposób przez odwrotkę dziewiątki, uzyskując szóstkę. Nie ruszono również napisów, czyli ewidentnie celujemy w turystę zagranicznego. Druga strona pięćdziesiątki wygląda tak.
I zobaczmy, jak wyglądało to na oferowanym przykładzie. Czy mamy tutaj gdzieś zdjęcia drugiej strony? Powinniśmy, tak, są zdjęcia drugiej strony. Tak samo wyklejone zera na dole. Jak widzą Państwo na naszych aukcjach, banknoty te znalazły zainteresowanie u kolekcjonerów, sprzedały się w przedziale cenowym między trzysta pięćdziesiąt a siedemset pięćdziesiąt złotych. Ale proszę Państwa, oszukiwano w ten sposób nie tylko turystów zagranicznych. Prawdopodobnie również ofiarą tego rodzaju oszustwa padali nasi rodzimi obywatele. I przede mną trzy sztuki fałszywych bonów, których wartość nominalna opiewa na sto dolarów. Bonów Peweksu. sto dolarów w ówczesnych czasach to ogrom pieniędzy. sto dolarów to na pewno była kilkumiesięczna pensja, jeśli nie blisko roczna ówczesnego obywatela. Proszę Państwa, co niezwykłego jest w tych stu dolarówkach? No przede wszystkim odpowiedź już mamy w tym, że mają napis falsyfikat, ostemplowane są wszystkie jako fałszerstwo, tutaj opisane numerem sprawy, czyli wiemy, że są to falsyfikaty z epoki, wyłapane w epoce, ostemplowane. Wiemy, że mamy do czynienia z fałszerstwami. Ale zobaczcie Państwo, jak te fałszerstwa są zrobione sprytnie. Przede wszystkim dzisiaj opisując aukcję, gdy wziąłem te banknoty do ręki, spojrzałem najpierw na druk i byłem pod olbrzymim wrażeniem tego druku. No mówię, przecież ja tutaj nie widzę żadnego fałszerstwa. Patrzę, nagle mi coś tutaj nie pasuje, gdyż o ile reszta jest zrobiona perfekcyjnie, to dlaczego tak nieporadne są te środkowe oznaczenia nominału, zarówno cyfrowy, jak i napis. No ewidentnie widać niezdarnie dorysowywane, domalowywane ewidentnie ręcznie. Lepszy jest ten tutaj na tym banknocie serii F D, ale jest zielony. Chwilę się zastanowiłem, sięgnąłem, proszę Państwa, po katalog Czesława Miłczaka, gdyż już zaczęło świtać, o co w tym chodzi. Tak wygląda oryginalna setka. Przede wszystkim widzimy, że ten zielony no nijak nie przystaje. Nie ma w katalogu Miłczaka odmiany z zielonym oznaczeniem stu dolarów. Ale zobaczmy, jak wyglądała jednodolarówka. Proszę Państwa, wypisz, wymaluj właśnie to, co mamy tutaj. Zielony napis sto dolarów, e, przepraszam, zielony napis jeden dolar. Druk się zgadza, kolorystyka się zgadza, no wszystko perfekcyjnie. Czyli, proszę Państwa, tutaj zrobiono coś innego. Rozmnożono no dolary i to w stosunku jeden do stu. Wzięto oryginalne jednodolarówki i wydrapano oznaczenie zarówno cyfrowe, jak i w tym przypadku częściowo słowne nominału, zmieniając je na wyższą wartość. Widać od razu, jak to niezdarnie jest tutaj zrobione.
Ale zera się zmieściły. Ten napis dlatego wydawał mi się od razu lepszy niż robione tutaj, gdyż częściowo wykorzystano oryginalny napis. Jest D O L R. To było jeden dolar. Widzimy, że jeden, nawet tu mamy N, nie J, N dokładnie, wydrapany. Napisano odręcznie sto, dopisano ów sto dolarów. I tutaj setka. To samo zrobiono z drugiej strony. No już fałszerstwo całkowicie przygotowano. Tutaj również jeden, zero, zero dopisane. Tylko tutaj ktoś e, uprościł sobie sprawę. Zrobił to w kolorze zielonym, ale proszę Państwa, weźmy pod uwagę, że w czasach, gdy ten banknot był równowartością kilkumiesięcznej pensji przeciętnego robotnika ówczesnego, mało kto taki banknot widział. Czyli jeśli w rozemocjonowaniu kupowało się taki pod peweksem, to często od tego konika po ciemku w bramie za winklem można było ulec emocjom, nie przyglądać się dokładnie. A zobaczmy, jak były te setki zrobione. Tutaj już było zdecydowanie lepiej. Wydrapano całkiem zielone oznaczenia jeden dolar. Widać ślady tego wydrapania. Odręcznie zapisano sto dolarów. Trochę pokracznie, niezbyt dokładnie, ale tak. No z drugiej strony ta setka zdecydowanie lepiej. Państwa, tylko pozostaje sobie wyobrazić, jak musiał się czuć ktoś, kto się nabrał na takie fałszerstwo, jeśli to sto dolarów miało wartość tak olbrzymią wówczas w epoce. Jednocześnie jak intratnym to było biznesem dla tych, którym udało się takie setki wprowadzić do obiegu. Koszt niewielki, poświęcana jednodolarówka. Wystarczyło, że jeden taki banknot udało się wprowadzić, dziewięćdziesiąt dziewięć jednodolarówek przychodziło za darmo w gratisie. Także nie tylko zagranicznych turystów oszukiwano fałszerstwem pieniądza, a tutaj było o tyle łatwo z tym fałszerstwem, że powiedzmy to nie był pieniądz, który na co dzień był używany w obiegu, więc ludzie po pierwsze byli słabo obeznani z tym pieniądzem, po drugie bony P K owskie są o niebo gorzej drukowane niż ówczesne obiegające państwowe pieniądze. Łatwiej było zrobić takie fałszerstwo na takim prymitywnym bonie, zresztą nie tylko tego rodzaju są falsyfikaty, tutaj gdzieś mamy pod ręką więcej falsyfikatów, akurat są w dziale aukcyjnym, także nie pokażę w tej chwili, że bony nie tylko są robione poprzez przeróbki innych nominałów, ale również drukowane w całości. Całkowite nominały, mamy fałszywe dwudziestki, mamy fałszywą jeszcze setkę siedemdziesiątego dziewiątego roku, które są w pełni wydrukami. Także tyle o czasach P R L u, ale czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci, więc mamy jeszcze jedną ciekawostkę do pokazania. Proszę Państwa, tym razem nasza współczesna dwusetka i stara dwusetka z czasów P R L u. Co mają sobie wspólnego? Proszę Państwa, no dokładnie to, co ta setka, ten tysiąc zrobiony z setki czterdziestego roku, bądź prawie dokładnie to. Nie dalej jak kilka lat temu udzielałem wywiadu dla telewizji bodajże Polsat na temat właśnie dwusetek perelowskich, gdyż wybuchła w Gdańsku afera, iż tamtejsi współcześni cinkciarze nabierali zagranicznych turystów, sprzedając im stare perelowskie dwusetki jako współczesne, oryginalne dwusetki obiegające w państwie polskim. Czyli ten sam proceder. Marki, dolary kupię po lepszym kursie niż w kantorze. Zapraszam, zapraszam tutaj do siebie i w tej euforii turysta płaci markami czy dolarami, no teraz euro czy dolarami za nic nie warty banknot wycofany, unieważniony, niepodlegający wymianie. Dziękuję bardzo i niebawem z innymi tematami. Przygotowaliśmy kilka również większych filmów, kilka serii, także niebawem z różnych działów numizmatyki zobaczą Państwo troszkę publikacji na naszym kanale. Dziękuję bardzo, do usłyszenia i do widzenia.